Masz tam coś jeszcze? Spytał Pythor. Nie, zjadłem ostatni nędzny kawałek, chłopie, odparł Lanus. W środku grobowca skończyły się wszelkie jaszczurki i inne małe stwory do jedzenia. Na pustyni i tak było ich mało od początku, ale teraz przestały tu przychodzić, gdyż zaczęły unikać węży, które na nie polowały. Jeśli chodzi o deszcz, z nim nie było tak źle. Plemię mogło nawadniać się rzadko, potrzebowało niewiele wody, a ta, przy rzadkich, ale występujących na pustyni opadach, dostawała się przez szczeliny w skalnym sklepieniu. Nie, nie mów, że nic dla nas nie zostało, powiedział zrezygnowany Zadrak, będący po Lanusie w kolejce po swoją porcję. Za nim było jeszcze siedmiu anakondowców, którzy ostatnio mieli w pysku cokolwiek tydzień wcześniej. No to trzeba zapolować na kolejne żarcie, powiedział zmęczonym głosem jeden z węży bez porcji. Tak też postanowiono, no bo przecież nie ma innej opcji, żeby przeżyć, jak żywić się złapaną zwierzyną, prawda? Mijały godziny, dni, tygodnie i tak po jednym dniu, tygodniu i w końcu miesiącu od tamtego czasu anakondowcy nie znaleźli żadnej zwierzyny. Koniec, nie szukam już. Musimy się pogodzić z cholerną śmiercią, rzekł Adrias. Kolega ma chyba rację, przyznał Karwen. Tak więc minęły trzy dni w ciszy i siedzeniu w oczekiwaniu na śmierć. Ta jednak spowodowana głodem okazała się być niezwykle bolesna. Wieczorem tego dnia przytomność stracił pierwszy z anakondowców. Wówczas ochrypłym głosem, niemal szeptem odezwał się Pythor. Biedny Rajwok. Pójdę pochować go w jego leżu. Niech umrze chociaż w najwygodniejszym miejscu tego przeklętego więzienia. Po czym wziął ciało i poszedł z nim w kierunku łoża już niemal martwego kompana. Gdy jednak nikt nie patrzył, skręcił w jeden z zakamarków skalnych w ścianie grobowca z ciałem. Po kilku godzinach reszta grupy zaczęła się zastanawiać, gdzie tak długo jest Pythor i co robi. Jeden z nich wstał i ostatkiem sił poszedł w kierunku, gdzie zniknął Pythor. Wówczas ten szybko wziął resztę niezjedzonych jeszcze zwłok na łoże, gdzie miał je położyć, a następnie przykrył szmatą, która była w grobowcu. Widać było tylko nienaruszoną część ciała. Pythor, co ty tutaj tak długo robisz? Darot. Zamyśliłem się po prostu, wiesz, przecież Rajwok to... Rajwok to był mój przyjaciel. Biedny, może nawet jeszcze żyje i cierpi agonię.
Ale to w zasadzie każdy z nas, ze smutkiem odparł Pythor. Co racja, to... Nagle Darod stracił ze słabości przytomność i opadł na ziemię. Mijały godziny, a większość węży straciła przytomność. Reszta nie była w stanie się ruszać. Poza Pythorem, który dzięki dostępowi do nowego jedzenia trzymał się świetnie, najlepiej od kilku lat. Gdy zostało już mniejszość przytomnych węży, a żaden nie miał siły wstać, Pythor przestał się hamować i ukrywać. Zaczął na oczach anakondowców konsumować Karwena. Co ty robisz? Bądź przeklęty! Szepnął Alstor. Spokojnie, nie denerwuj się tak, przecież nasze plemię musi jakoś przetrwać, odrzekł spokojnie Pythor. Następnego dnia wszyscy byli już nieprzytomni. Pythor podtrzymywał nienaruszonych przy życiu wodą i przymusowym karmieniem się już naruszonymi zwłokami kompanów, aby służyli mu jako zapas jak najdłużej. Ta sytuacja trwała jeszcze kolejne ponad trzy lata. Wówczas Pythor zrozpaczony zjadł ostatniego z dawnych kompanów, który zmarł dzień wcześniej przy jedzeniu ogona, czyli Tochwal. Skończyło się jedzenie. Przez kolejny tydzień Pythor leżał i głodniał. Był na skraju rozpaczy, gdy nagle usłyszał hałas przy wrotach, po czym raziły go niemiłosiernie potężne promienie słoneczne, jakich nie widział od dekad. Na tle wrót stał mały ludzki chłopiec. Zaczął wołać. Halo, jest tu kto? Wówczas Pythor ruszył za nim, używając swojej mocy niewidzialności, aby zobaczyć, czy chłopak to zagrożenie, czy sojusznik. Okazało się, że dosyć nietypowy, ale jednak sojusznik, który przyszedł uwolnić anakondowców. Nagle Pythor ujawnił się po jego boku, co wystraszyło chłopaka. Kim jesteś? Jestem Pythor. Pythor P. Przyjazny, odparł gad z szerokim uśmiechem. Dziękuję za oglądanie, wysłuchanie. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, a film wam się spodobał, możecie dać łapkę w górę, ale przede wszystkim suba, bo zbliżamy się nareszcie do dziesięciu tysięcy. Chciałbym bardzo do końca wakacji mieć dziesięć tysięcy subskrypcji. Tak, to jest taka fajna, bym powiedział, granica, taka cezura fajna. Yy, no, słuchajcie, poprzedni film wam się spodobał, to mi się bardzo cieszę z tego powodu. Mam nadzieję, że ten wam też się spodobał. Piszcie komentarze, co sądzicie o tej opowieści. No, bo to była zawsze zagadka. Jak wyglądało to konsumowanie e, innych e, innych anakondowców przez Pythora, a dobrze wiemy, że faktycznie ich jadł. No, mamy po prostu bardzo sugestywne kadry na burczący, a może raczej trawiący swoich pobratymców brzuch Pythora w pierwszym sezonie Ninjago, gdy Lloyd wchodzi do grobowca. Wszędzie wokół tylko szkielety pozostałych anakondowców i dlaczego Pythor sam przeżył? No właśnie. No, po prostu jest kanibalem. No i no tutaj postarałem się ukazać, jak to mogło wyglądać poprzez właśnie moją taką interpretację, moje wyobrażenie może bardziej tej sytuacji w formie opowiadania. To znaczy, no Pythor sam nie był w stanie jakoś tam walczyć z tymi oto z tymi oto pozostałymi wężami, a także nie było raczej tak, że Pythor no Pythor był raczej egoistą i raczej był osobą niezbyt zdrową psychicznie. Natomiast dodałem tutaj tą namiastkę takiego, yy, bym powiedział, zamartwiania się jego losem reszty jego kompanów. Tylko oczywiście w taki psychiczny sposób. Po prostu tak jakby patrzył normalny psychol, czyli jest dla niego ważna ta wspólnota anakondowców. Anakondowcy są ważni i to jest najsilniejsze plemię, do niego należy, to jest dla niego ważne, wężonowie, bracia, ale inaczej niż inne normalne węże stara się to wypełniać i ma inne granice, to znaczy no postrzega dobro plemienia jako przeżycie go pod jego postacią. Nieważne, że zabije i zeźre po prostu pozostałych członków tego plemienia. No, co jest dosyć takie, bym powiedział, no, no okropne. Wielu tam było jego kolegów, zapewne przyjaciół, znajomych po prostu z plemienia. I on ich zjadł. No, tak dziwnie postrzega Pythor dobro plemienia. Tak więc jeszcze raz dziękuję za uwagę i słyszymy się w następnym filmie już niedługo. Cześć!